Cześć, ja już się, słuchajcie, śmieję na samą myśl o tym, co chcę Wam pokazać. Ja w zasadzie się nie śmieję, tylko się mega po prostu cieszę. Ja już się dawno nie cieszyłam, aż tak z powodu jakiegoś masażera, który trafił do mojego sklepu. Oczywiście zawsze to jest radość, ale ten był wyjątkowo wyczekiwany, poszukiwany, testowany. Zajęło mi to rok i w końcu jest. Kochani, z wielką radością i dumą pokazuję masażer Joga Piękna, który jest masażerem wibracyjnym, cudownie relaksującym napięte mięśnie całego ciała, w tym również możemy go wykorzystać delikatnie w okolicach głowy i twarzy. Jest to masażer, który wytwarza bardzo wiele takich szybkich, wibracyjnych ruchów, a my w ten sposób jesteśmy w stanie naprawdę w bardzo krótkim czasie bardzo intensywnie wymasować ciało i zmniejszyć różnego rodzaju napięcia, bolesność, bóle, w tym także bóle napięciowe głowy, bóle karku, jak i również poprawić krążenie krwi i limfy, ale też przede wszystkim właśnie limfy, na czym mi zależy, ponieważ jest to także mój problem, ale problem również bardzo wielu moich klientek, gdzie nie jesteśmy w stanie pracować nad takimi głębokimi zmianami na twarzy, ponieważ jest mnóstwo napięć w ciele i te napięcia ograniczają przepływ limfy, a dzięki temu masażerowi możemy te napięcia redukować, limfa lepiej krąży i dalej możemy sobie iść z pracą nad twarzą. Masażer przede wszystkim to, czym on się wyróżnia i na czym mi zależało, jest mały. Jak widzicie, w dłoni jest to naprawdę nieduże urządzenie. Nie jest on ciężki. Jest, bym powiedziała, no tutaj odczuwalny ten ciężar, bo gdyby on był taki mega leciutki, to nie byłby w stanie wykonywać tych uderzeń, ale mimo wszystko jest on dosyć lekki, jest bardzo poręczny. Ma fabrycznie przygotowane w zestawie 4 końcówki, zaraz je pokażę. I ja jeszcze zawalczyłam o dodatkową końcówkę, taką końcówkę bardzo mięciutką, pneumatyczną i ona jest gratisowo do zestawu dodawana, ponieważ ona jest bardzo taka, bym powiedziała, właśnie miękka, elastyczna i dzięki niej możemy sobie wejść już tutaj wyżej w obrębie szyi, delikatnie, też podkreślam delikatnie, głowy i twarzy. Ma on czterostopniową regulację, włącza się go bardzo prosto, chwilę dłużej po prostu przyciskamy, jak już widzicie, od razu zaczyna pracować. I tutaj pojawiają się takie 4 malusieńkie diodki. Teraz to jest pierwszy stopień, potem przy drugim naciśnięciu mamy dwójeczkę, trójkę i maksimum czwórkę i zobaczcie, jak on już tutaj szybko pracuje. O, także to są takie właśnie bardzo szybkie Wibracje. Te wysokie wibracje możemy używać do całego ciała, do miejsc, gdzie wyczuwamy duże napięcia. Zasada jest bardzo prosta. Masujemy tkanki miękkie, nie masujemy kości. Wyczuwamy również tak zwane punkty spustowe na ciele, czyli to są takie punkty bardzo bolesne i rozmasowanie tych punktów będzie przynosiło ogromną ulgę w napięciu mięśnia, który jest zlokalizowany obok. Czyli na przykład jeżeli boli nas przykładowo ramię, kark, szukamy tego punktu spustowego. Bardzo często on jest tutaj właśnie w miejscu, gdzie łączy się już mięsień i cała powięź z łopatką i tutaj sobie rozmasowujemy ten punkt i wtedy cały ból nam przechodzi, także w ten sposób po prostu szukamy tych napięć i szukamy sposobu, jak się pozbyć bólu. Natomiast jeżeli chodzi o masaż dekoltu, masaż szyi, to zaraz Wam teraz zaprezentuję. Bardzo ważna rzecz, tutaj robimy tylko i wyłącznie na jedynce, czyli włączamy i tylko musi się nam palić ta jedna diodka. I zaczynamy od masażu dekoltu. O, teraz będzie mi głos tak sobie <laughs> śmiesznie brzmiał. Szczególnie w strefie właśnie podobojczykowej. Wyczuwamy tutaj dosyć duże napięcie i sobie właśnie tę okolicę rozmasowujemy. Warto jest także wejść sobie tutaj już bardziej pod pachę. Szczególnie jeżeli się takie wałeczki pod pachą robią, no to też jest tutaj dosyć dobry sposób na ich rozmasowanie, na rozbicie tkanki tłuszczowej, jak i również na poprawę krążenia limfy, również cała pacha jak najbardziej. Czyli dekolt też tutaj nisko, w części tej takiej mostkowej między biustem i sobie tak delikatnie rozmasowujemy cały dekolt, pamiętamy pacha pod pachą. Potem idziemy sobie do karku i tutaj już sobie możemy zwiększyć tą częstotliwość, czyli nawet może być to trójka i rozmasowujemy bolące mięśnie. O, widzicie, jak one falują, nawet jeżeli jest to na jedynce, to widać, jak się poddają masażowi. Ojejku, jakie to miłe. A tutaj możemy, jeżeli mamy czas, jeżeli mamy naprawdę na to taką przestrzeń, to rozmasowujemy sobie znacznie dłużej, to może nawet kilkanaście minut trwać. Jak bardzo Was boli, to poświęcamy tutaj dużo uwagi. Jeżeli nie, to tylko chwila. I zaczynamy sobie masować szyję, tylko bok szyi, po to, żeby rozluźnić właśnie tutaj wszystkie napięcia. Omijamy tarczycę i nie przyciskamy głowicy. Tutaj wchodzimy już bardzo delikatnie. O ile wreszcie ciała, czyli od szyi w dół możemy mocno dociskać, tak tutaj bardziej bym powiedziała takie bardzo powierzchowne ślizganie się, czyli delikatnie. Zatrzymujemy się chwilę pod uchem, po to, żeby poprawić właśnie krążenie limfy. I idziemy sobie do podbródka, ale zobaczcie, teraz słychać, nie wchodzę na szczękę, tak? Tylko idę w te tkanki miękkie na podbródek i rozmasowuję. Oczywiście to wszystko robimy symetrycznie na dwie strony. I teraz wchodzę na strefę policzków i tak jak wspomniałam, delikatnie, czyli o, otwieram lekko usta i masuję, nie masuję kości.
To jest takie muskanie, jakby to pokazać bokiem. To jest takie tylko muskanie. I rozmasowuję sobie całą linię żuchwy tutaj nad, można powiedzieć, krawędzią. Przechodzę do bardzo silnych, często mega napiętych mięśni żwaczy. Otwieram usta. Także jeżeli ktoś cierpi na bruksizm, to jak najbardziej może wykonywać taki masaż. I teraz policzki. I teraz ten ruch będzie taki. Mnie będzie zależało, żeby też tutaj wspomagać odprowadzanie limfy, czyli od środka twarzy idę w stronę ucha, w stronę węzłów przyusznych, ale pamiętamy, i to jest mega po prostu ważne dla bezpieczeństwa, żeby te wibracje nie były zbyt silne dla naszego mózgu. Robimy to bardzo delikatnie, bardzo powierzchownie. Jeżeli czujemy gdzieś napięcie, możemy się zatrzymać. Tutaj przy nosie też często są napięcia, które powodują zarysowanie takie mocniejsze bruzd nosowo-wargowych, także tutaj możemy sobie zatrzymać i pomasować chwilę dłużej. No trochę nos swędzi, także jest taki odruch, żeby sobie ten nos podrapać. Dobra, strefa pod okiem. Tutaj też bardzo delikatnie, tylko i wyłącznie po linii oczodołu, także nie wchodzę już w sam oczodół, ale również bardzo, bardzo, naprawdę ciągle powtarzam słowo bardzo i słowo delikatnie, bo to jest istotne. Czyli tutaj też sobie rozmasowuję i potem sobie znowu idę w ten sposób. Strefa między brwiami. No to jest już, słuchajcie, po prostu, bym powiedziała, jeden wielki rarytas. Jeśli chodzi o masaże, mogę sobie zataczać takie ósemki. Również wchodzę na brwi, bo tutaj właśnie też przechodzą mięśnie marszczące brwi. O, jak miło. No i czoło. Czoło bardzo delikatnie. Dobrze jest wymasować brzuśce czołowe, które są tutaj tak mniej więcej zlokalizowane. U osób, które mają napięcie, one będą bolesne. Taki masaż również pomaga w redukcji bólów napięciowych, także jeżeli są częste bóle głowy, to to może być pomocne, ale tutaj króciutko, dlatego że tutaj już jest mało tej tkanki podskórnej i nie chcę, żeby po prostu mocno ten masażer uderzał w czaszkę. Teraz przechodzę na skronie i to też jest bardzo relaksujące, bardzo, bardzo bym powiedziała przyjemne, no i też wartościowe, ponieważ jeżeli te mięśnie nam tutaj odpuszczą napięcia, to będzie lepiej wyglądać zarówno twarz, jak i również okolica oka, okolica całego policzka, no i zmniejszają się też bóle napięciowe. Co jeszcze możemy sobie zrobić? Możemy bardzo delikatnie wymasować całą głowę, ale też tak naprawdę bardzo, bardzo delikatnie i tutaj skupiamy się na takim głównym punkcie energetycznym naszego ciała, punkt, najważniejszy punkt według masażu marma, także sam czubek głowy też możemy sobie delikatnie wymasować, możemy też całą głowę opracować. No i to, co ja bardzo lubię, czyli te mięśnie podpotyliczne, o, w ten sposób. No i tyle. Także tak naprawdę jest to mega proste urządzenie. Wyłączamy je w ten sposób, że tak samo chwilę dłużej przytrzymujemy. No i to jest cała robota. Głowica się łatwo zmienia, po prostu je trzeba wyciągnąć i wcisnąć, jeżeli będę zmieniać. Ładowane jest to poprzez kabel USB. Kabel jest załączany oczywiście do całego kompletu. No i tak jak wspomniałam, mamy tutaj 5 głowic. Ta jest dla mnie najważniejsza, ponieważ tą głowicą mogę dosyć wygodnie, dosyć bezpiecznie wymasować całe ciało, w tym także dekolt, twarz i szyję, na czym mi zależało. Także to jest ta gratisowa dołączona do kompletu głowica. I 4 pozostałe, które są w różnych kształtach. Ta jest też taka dosyć często wykorzystywana, ona jest taka, no można powiedzieć, jakby z takiej trochę gumy zrobiona, takiej pianki gumowej, nie wiem jak to dokładnie nazwać. Ona też jest taka dosyć delikatna w działaniu. Potem mamy już takie głębiej wchodzące głowice, czyli to jest taka gdzieś, gdzie tam nam po prostu potrzebujemy mocniej w mięsień, szczególnie właśnie gdzieś tutaj do takiego punktowego masażu. Także to będzie taka, podobnie też ta o innym rozstawieniu i taka płaska, którą lubię używać do większych mięśni, czyli to będzie na przykład okolica ud czy też przedramion. Tak jak wspomniałam, masażer służy do masażu całego ciała, nie tylko jest on dedykowany pod kątem urodowym, ale również takiego rozwiązania szukałam, więc zależało mi na tym, żeby on był poręczny, mały, dosyć delikatny i żeby właśnie miał tę głowicę, o której mówiłam, ale tak jak wspomniałam i nie wiem, który raz powtórzę, może już setny, w strefie szyi, w strefie głowy używamy bardzo delikatnie, wręcz muskając, a nie naciskając głowicą na tkanki. Masażer możecie znaleźć oczywiście w sklepie jogapiękna.com w zakładce akcesoria. Zapraszam, uważam, że to jest jedno z fajniejszych narzędzi przynoszących niesamowicie wiele korzyści, mega ulgę napiętym mięśniom, a co za tym idzie też oczywiście poprawę wyglądu. Dziękuję za uwagę, ściskam buziaki, pa pa.